Misery loves company.
T- taki, taki wstęp najlepszy, nie Piotruś?
Mhm. Boże, fajki mi się skończyły.
Patrz. Pa, patrz, co jest na dole.
Kurwa. I nie mów, że Nunu Wayne.
<laughs> Mirror.
Nie.
Oni mają Elis.
Ja nie, ja nie lubię mirrorów.
Będzie ten.
Ale mają lepszy skin do Vayne. Ten jest chujowy.
No, no ten jest chujowy.
Pamiętaj, że skin nie wygrywa gry.
Hipsterskie okulary.
Jestem, jestem hipsterem, kurwa.
Lady Gaga.
Le, le, to jest gaga, kurwa.
Lady Gaga.
No masz na imię Gaga. Lecisz Gagą.
Ale piździ.
Gdzie piździ?
Tutaj w domu.
Pi.
Piździ mi po gedrach.
O, gdzie to po rajtuzach.
Po kalesonach.
Ale co?
Może dziurawe, może dziurawe masz.
Może majtki powinienem ubrać.
O, albo zmienić w końcu.
Bo na dup? Nie. Jakby ten, jakby były stare, to by mnie jeszcze ogrzewały.
A będę mógł podbić do, do pilara go?
Nie wiem, tego sobie powiedziałem dla jaj.
Nie, kurwa.
Ciekawe, czy da się.
No da się.
No, już widzę, już widzę, jak to robicie.
Da się?
Nie no.
Kurwa.
Ale poważnie, da się.
Chyba screena zrobię, jak się uda.
Nie no, da się, ty.
I wstawię na Elohel. Da się.
Ja, ja go... Ja...
Chyba koleś, kole, koleś nawet...
To ci, to ci ta gra się nawet nie zaczęła, już ze śmiechu nie mogę.
Koleś nawet jakby D C dostał, to i tak byś tego nie trafił.
<laughs>
<laughs>
Prędzej go do wieży przybije, kurwa.
Prędzej...
Człowieku będzie light, dasz radę.
Nie no, ja zawsze daję radę, kurwa.
Kurwa.
No fuck, Sherlock.
O.
Nie ma opierdalania się.
Ale będę ci miniony zabierał, nie?
Ty będziesz mi zabierał, kurwa.
Dobijemy człowieku do, do, do ściany i będzie fajnie.
A na którą linię ja powinienem iść? Na topa, nie?
No. Chodź, Jack, na support.
O, to mi... <laughs>
Dobra, ale wszystkie kille i miniony moje.
Patrz, ej, ta A P runy wziąłeś czy co? Na Jaxie?
Nie. Przebicie, Magic, Mount.
Chodź na chwilę, chodź, stań tutaj tak bokiem. Stań bokiem. Bokiem, bokiem stań.
Weźmiemy ten?
Bokiem, kurwa, drugą stroną się stoi. Jak, od tyłu.
Co ty chcesz zrobić?
Tak o, tak o, no.
Nie, nie. Co wziąłeś pierwsze?
E.
To nie, to nie.
Who wants a piece of the
Trzeba było mówić, że masz takiego proplan.
Jak mu się podoba, zobaczcie, kurwa.
The Dark.
Imagine if I had a real weapon. Imagine if I had a real weapon.
O!
Imagine if I had a real weapon.
<laughs> O, to było dobre.
Nie, nie no,
Imagine if I had a real
Tak głowę w dół.
Trundle Dance to jest like a boss, nie?
Imagine if I had a real weapon.
To jest like a boss chuj. A jakie futerko, a jakie futerko z niedźwiedzia ma?
Jeszcze, jeszcze. A jeszcze ten, ten, ten. Tak, tak, tak też będzie dobre.
<laughs> Okład na czoło dostał.
To są, to są te misie pipki.
O.
Weź się opary, bo nie będę mógł grać w chuj.
<laughs> Dlatego poszedłem na supporta.
O,
Smiteless.
to dostał zimny okład na czoło, kurwa i chuj.
Light.
Ja pierdolę, te jaja pod ten kask weszły, kurwa. O ja pierdolę.
Imagine if I had a really weapon.
Co ty chcesz z Jaxa Mastera I zrobić, czy co, kurwa?
Wszystko pod kontrolą.
Spróbujemy. Spróbujemy skontrgankować.
Kurwa się dam obić. Jo.
Need gang.
Fuck you.
Yy, need gang.
<laughs> Drugiego le- Jeszcze drugiego levela nie wiem, mam please help bot.
Please help bot. <laughs> Ale tak mnie obija dziś prawie.
Oko. O Jezu, help tutaj nie świeć.
<laughs> Help dam rady, chuj.
Nie damy rady.
Nunu stoi w krzakach i chuj, to nie ma wyjebane. <laughs> Opala się, kurwa.
Yeah, yeah, kurwa.
A ten, ten snowball.
Pierdalam.
Ten snowball.
<laughs> Nie, nie.
Oni będą mnie tu strasznie obijać, ty.
Dawaj.
O Jezu, już chciałem wchodzić. Nie.
No ty mów lepiej, gdzie ty idziesz, kurwa?
Mów, gdzie ty jesteś.
Bo my już poszliśmy.
Wysaradzicie jeszcze.
No kurwa, zobacz, jaka fala idzie. Jak na meczu Polska-Irlandia. O kurwa. Dawaj, ogień. Piotrek, ogień. Ty bije mnie ona.
Idę zobaczyć na bota. Dawajcie. Przybijesz, nie? Do tego.
Aj.
Zjebanego pilara trochę dałem. Ale dobra.
O kurwa. Albo dobra, nie.
<clears throat> Jak Piotruś było?
Dałeś w ogóle pilara?
Nie kurwa.
Ja nic nie widziałem.
Ci go wsadzę w jeździe, to tam poczujesz na pewno.
O, ty świnia.
Będziesz <laughs> widział, kurwa, gdzie jest.
<laughs> Poczuję jego łomot.
O P jest ten Trundle. O P. Polecam. NDŹWDŹ.
Po, polecam piź, piździec.
Idę na dół. O, patrz.
O kurwa. O, o.
O, o.
Zajebie mnie.
Polecam niedźwiedź.
Czekaj, nie zginąłem jeszcze. On, on ma... Ja i tak się muszę wrócić, bo on tutaj poszedł.
S S.
Widziałeś? Low H P miał.
Polecam mnie dziadek prosto z dżungli.
O, o, od dżunglera dla dżunglera.
<laughs> Od dżunglera na dżunglera.
Merci. Podziękuję ci.
Merci beaucoup.
Od, od dżunglerów dla dżunglerów.
Merci Bonku.
<laughs> Merci Bonku.
Jaki kurwa wieśniak. O Boże.
Ja.
Jaki wieśniak, kurwa.
Ja pierdolę.
Kurwa.
Zajebało Franc... Jak to powiedzieć, kurwa?
Frankfurtem?
Zajebało Francuzem, kurwa.
Frankfurtem.
Frankfurterką.
<laughs> Pączkiem.
Merci Bonkurę.
Merci Bonku.
<laughs>
Kurwa.
Chciał zwałę, to będzie miał zwałę.
Miał być kurwa normalnie.
Ja.
<laughs>
Normalną to możemy następną zagrać.
A nie.
Ta nie może być normalna.
Jak kamerka.
Ja z Sinim nigdy normalnej gry nie mam.
Merci Bonku.
Weź postaw tu warda, postaw tu w tych krzakach warda. Jak jej przyjebie do ściany, to się osra.
Ktoś nie będzie mordować wardów do takich rzeczy.
No postaw tu warda!
Idę, idę na bota, idę na bota, idę na bota.
No masz. O Jezu. Merci, merci. Dawaj, dawaj.
Przybiła mnie, przybiła mnie!
Aj.
Miss Smith.
Olaf idzie, Olaf idzie, uwaga, jest S S.
Ja nie wiem, nie wiem gdzie może jestem.
Ja, ja tankuję, ja tankuję. Jest dobrze. Merci Bonku.
<laughs> Merci Bonkur to było chyba.
Bonku.
Lawi, chodź tutaj na blue ich.
Lecę tam, lecę tam. Postawię wam Visiona.
Nie ty, nie ty, bo oni postawili wardę i będą widzieli.
Ale Visiona, kurwa, posta- idzie. A, a jak ma tu warda, to wiesz.
To tam ktoś jest, czy co? A co tu ma zaraz być, tak?
To się kurwa nie znasz?
siedem dziesięć, no luz.
Co ty kurwa, nie wiesz, nie byłeś?
Daj mi, daj mi. O Jezu, idą.
Ale tak go się staramy się, ale ogarnięcie tej teamówkę gramy. <laughs>
Ojej, oni mówią, ojej, oni chyba się zesla wzięli. Jegin mi tu, kurwa.
Mnie tam nie ma, mnie tam nie ma. Ej.
Mieli wardę, sorry.
Znaczy, że ja jestem, ja ich tam dwóch ogarnę.
Merci Bonku.
Co chcesz, bąka na twarz?
Że ty papo?
Jeżeli papą?
Tu leżą pety.
O Jezus, zaspałem. <laughs> Dobra, nieważne, sorry.
No luz.
Myślałem, że zdążę po nią tam.
Tu leżą pety.
To my już to puszujemy?
<laughs> Długo sobie miałem to blue, nie? Się dałem wyrypać jak noob.
No czego ty bijesz tą wieżę, kurwa?
A nie, no tak, dla beki.
Dla beki to wie.
Myślałem, że się rozpadnie. A co miałem bić? A co ty robisz?
Dawaj, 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 dawaj.
O ty kurwa.
Bierz ją.
O shit, też myślałem, że będzie spierdalać w drugą stronę. Co za kurwa idiota. Ja, ja.
Co ty kurwa nie wiesz, że Speed na Wayne jest tak O P, że wszyscy teraz będą nim grali?
<laughs> Meta by Piotruś.
Nowa meta by Piotr.
A skąd ty masz speeda? Z butów?
Nie no, wziąłem sobie to z tego. Z tych. O mów, kurwa.
No mów, że ten pompu.
No Ghosta wziąłem, kurwa ma.
A, Ghosta wziąłeś.
A.
O ja.
Ghost jest O P w chuj na Wayne.
Sorry, nie zauważyłem animacji.
<laughs>
S S.
Co za troll, o kurwa, nie zauważyłem animacji.
Przecież jak się, jak się odpala tego Ghosta, to jest jak level w Diablo.
No. Kurwa, ale bym ze szlugę zapalił, a nie ma jednej.
Uważaj, uważaj, ej, Bonkur.
A nie masz, a nie masz, nie masz, nie masz <laughs> Bonkur.
<laughs> Tam jest ten, tam jest Olaf też, do góry.
Nie mam Felipa Po.
O kurde, no.
Nie ma, nie masz?
Za mną szedł lis.
Mam elektryka, ale wiesz.
Elektronik cigareten? Elektroniken cigareten. O, o Jezu, o Jezu, daj mi jej ulti za...
O, ale luz, ja sobie tam tylko tego dałem.
Zajebie ulti, zajebie.
Nie, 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 nie bij się, nie bij się, bo mam mało.
Krzaczka.
No to oni nie mogą mnie trafić w ogóle. O Jezu.
<laughs> Na pewno Wayne ciężko trafić autoratę.
<laughs> Parki.
Dalej mi zmienia.
Taki to jest taki bitch slap, nie?
Wchodź, wchodzę, wchodzę, wchodzę.
Ja zaraz tam zejdę.
Nie będzie co zbierać.
Zejść to ty na zawał możesz, kurwa.
Albo na padaczkę. O Jezu. O.
Kurwa.
Kurwa, nie wbiłem jej.
To ty w Wayne celujesz?
Damn!
To nie ta.
Damn, boy! Mało brakowało.
Nie.
Puszniemy to.
Jak to, ja to złapię.
Się zawinął, kurwa, jak gówno w przeręblu. <laughs> Jebany.
<laughs> Gówno w galarecie.
Przybijesz go ten? Pilara? Próbujemy? Co?
A spytaj się go, czy się da.
No, ale ty bijesz, bijesz turę, człowieku, turę ciebie bije.
Ty.
Tak, poszło. Jak dzik. Nie, nie puszuj mi tego tureta, kurwa.
Jak dzik.
Pierdalej.
Co za kurwa rąb.
Chodźcie tego, droga. Mój.
S S nam idzie.
Jak dzik w przelemblu.
Chodź, daj mi tego atak speeda.
To zaraz, nie będziemy marnować takich buffów ważnych.
Dawaj, dawaj i tankuj to.
Jeszcze ja mam tankować.
Dawaj. Patrz, jak będę napierdalał, zobacz.
Dobra. Jedziesz go mały.
O Jezu, aż mnie noga zaswędziała.
Pierdalaj to mój. Czekaj, bo pilar straciłem.
Kurwa.
Boże, dlaczego ja mam trzy punkty w Q? What the fuck?
Bijem ją? To, o, ja pierdolę, czekaj. I wchodzę, wchodzę.
A co maksujesz? Co maksujesz, powiedz widowni? Team Pample.
Co ja maksuję? Oczywiście, że W.
Jezus, Peter, pomóż mi.
Robisz egidę na tej dżungli, czy nie?
Nie robię żadnej gidy. Jezus, jaki ten...
A, myślałem, że ogarniecie to.
O, fuck my life, fuck my life, fuck my life.
Czemu mnie tam nie ma?
Co za, co za K S?
A, leć.
Nie polecam, nie polecam.
Chcesz ją przybić? Chcesz ją przybić? Chcesz ją przybić?
No, jak złapiesz?
Czekaj, czekaj, ona musi jeszcze podejść parę. Dawaj, dawaj.
Nie, nie da się.
Kurwa, lecę, będę miał tego fraga, będę miał.
Easy.
Nie mam, nie mam.
No to... A chciałem powiedzieć, że jak, jak wam się uda ją przybić do pilara, to kupię ci niedźwiedź nocturna.
Co, złe było?
Nie da się przebić, nie, nie da się przebić do filara.
Nie da się przybić, przyleciała przez tego pilara jak,
Nie. Ktoś pierdoli jakieś głupoty jak zwykle. Żul.
jak przez dziurkę od wiadra.
Marek, musisz teraz...
Marek.
Marek, co cię tak rozjebali na tym topie?
Nie rozjebali.
A, nie rozjebali. A gdzie jesteś?
A, dobra.
No już tam idę. Byłem na bo na bocie.
Już tam idę.
Zszedł z linii specjalnie.
Dał się.
Ona jest mizerna tutaj. Chuja się.
Mizerno to mizeria.
Ona ma tylko skina. O, ja już gram. A co ja tu robię? To co ja robię na bocie? Przecież ja byłem na respie. Kurwa. Chyba kupiłem jakiś item do teleportacji. O ja.
Mają blue zaraz, mają blue zaraz, ej.
To była tu szmata.
Mają tu warda. Którego idę zniszczyć.
No zaraz będzie blue, o ile zabiliśmy te małe też?
A.
U mnie jest miejsce. Uważaj tam. Ale blue ja zrobiłem, the fuck.
Zostaw mnie.
Datunu, report. Report for pit.
Pierd... Spierdalaj.
Ja się teraz trochę nie słuchałem, ale nie widziałeś, że ja tam te blue sam klepałem?
Spierdalaj, panie dziadu.
Które?
A, to zrobiłeś blue. A, jak my robiliśmy towera.
Ta, ja im zabrałem. Ta.
To za miskomunikacja. Reporta masz.
Około dziewiętnastej minuty będzie blue.
A co taki wielki jesteś?
Znaczy, tfu, dziewiętnastej.
Tak dla jaj.
siedemnastej.
Tak live?
No, oni mają, oni mają reda, Marek. Chodź, idziemy po reda. Ja mam W H w oczach.
Oni tam chyba wardy mają, wiesz?
Te, ach, T W H. On te,
Ja to wszystko widzę.
O, mistrzu.
on też ma ten ward hacka.
Widzisz?
Tam Piotrek się sam bijesz.
Na plecy wam idą, jak to do Żyda.
Kurwa, nie miałem ulta już.
Macie plecy?
No jebałbym tą dziwkę.
Duj.
Ale wy z dive'em.
<laughs> Tak po kolei mogą wchodzić.
<laughs> Nawet ulti nie zdążyła biedna rzut.
A zera, zera jest dobra.
Ja mam. Jeszcze po...
Biorę reda.
Nie, nie mam już. To mogę iść. O, już.
A tak ci niepotrzebne na razie, z tego co widzę. Nie ma jakichś teamfightów hardkorowych. <clears throat> O Jezu.
No i chuj, ale mi musi mieć blue i chuj.
No, musi mieć człowieku, nie? Za każdym razem. Pierwsze blue.
No, musi, musi mieć i chuj.
On musi mieć do połka blue niby, nie? Człowieku. On musi mieć pierwsze blue od razu po... po...
A, do połka blue, a później patrzysz na mida, on kurwa wszystko lasi tylko z tego, z autoataku.
No, tak jest.
No akurat ja skillami biję.
Wiem, że tak jest.
Widzę właśnie. Połowa farmy na towerze. Report. Idę, ej, Lawi, dawaj.
Czekaj, bo nie mam stana.
Jestem tu się nie bejtuj, bejtuj ich.
No bajtuję, a myślisz, że co robię? W gacie sram.
No nie wiem, co tam robi.
Teraz hituję <laughs> twoje miniony.
O, to jest teraz fajna Wayne, nie? Zobacz, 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 zobacz.
O Jezu, pomóż mi.
Where?
Nie mogę się przybić. Bum.
No really? Report, kurwa. Really, ja pierdolę, to za K S-y, pierdolę, bijecie się sami w teamfightach.
Spoko. Ja mogę.
A co on z auta takiego jedno?
A jeszcze mi zapierdol farmę najlepiej, najlepiej, to będzie w chuj dobre, jak to zrobić.
<laughs>
Ja pierdolę.
Czemu on się mnie boi, ej? Chodź tu, kurwo. Mają wardo, ty.
Jak niedźwiedź nie, gra, nie grał Trundlem, tak teraz będzie go owni.
Hahaha, nie widzisz, kurwa? Jest fajne teraz.
A Sejuani?
Troszkę gorsza. Potrzebny team specjalny do niej, ale jest fajna też. Procent...
To zadzwoń do jakiegoś, nie wiem, ośrodka z dzieci z Downa, czy coś, jak potrzebujesz jakiś specjalny team.
O, kur...
<laughs>
Mam już tutaj takich kurwa czterech na T S-ie.
Dawać go, dawać go, dawać go, dawać go!
O, dobrze, że nie ten, nie uwzględniłeś mnie.
Dawaj. Dawaj. A gdzie ty siedzisz na Skype'ie?
Ale mówiłeś czterech, tak?
No siebie nie liczyłem.
A, myślałem, że się liczy.
To niekulturalnie tak siebie nie liczy.
Kurwa.
I, i sam teraz potwierdziłeś.
Nie umiesz liczyć? Ty, a co ja zrobiłem? Ty, mogłem zjeść jej pająka? Ej, mam killa, mam killa.
Nie no, report Lawi, naprawdę report Lawi jest, nie? Zero S S-ów, nic.
Co ja robię, kurwa? Toś to nie te guziki.
Coś to nie ten komputer, kurde.
Toś to, kurwa, nie ta klawiatura. Ja na Commodore grałem.
La, flashuj tam kurwa.
Co ty, Lawi tylko S S umie napisać? No Paolo no i widział, widział, no była tam. Yeah. <laughs> Na raz szedł, na raz.
Pierdolę lawi.
Na ulta, ale nie zdążył użyć skilla.
Niestety, Lawi. Na nią trzeba mieć hapa.
Patrz, nie przybija mi gdzieś jakiś skill? Kurwa.
Oj, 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 oj.
Oddać, oddać jej bufy? Dobry, dobry skill.
Ja broń nie miałem. Nie, miałem.
Dobry shutdown.
Co ona
Dobra.
Lawi jest tutaj dobry.
ma takie itemy w ogóle?
La, Lawi jest dobry tutaj.
Ja ich atak speedem zajebię, zajadę ich po prostu. Ja już mam jeden siedem atak speeda. Uwielbiam tego builda. Pod Fantoma na Wayne. Jest po prostu tak dobry, że ja pierdolę.
Jak ja.
Czajka.
Naprawdę ten build jest dobry.
Jak ja.
Pod Fantoma na nią. Ona nie potrzebuje wcale damage na początku.
Tylko ty jesteś dobry jak...
Bardziej potrzebuje atak speeda.
Weźmy, zróbmy dragona, może szybciej to skończymy.
Jesteś, jesteś tak dobry jak Piotr, Piotrka Bildy?
Lol.
Ale cię wyjebał. Ładne to było, nie? Z tego strony.
Mm. Podejdź tu, Lawi.
Lecą po tego fraga tam.
Dobra, ja biegnę tam.
Czekaj, ale wezmę teraz człowieku.
Ale leci. Split push.
Out of range.
Split push. Tank te wieże.
Patrz, on na mnie zajebie i.
Ona ci zajebie.
Cześć, zbejtujemy?
No dobra.
I dostałem jeszcze raz asystę.
Trundle z Wayne ciężko, ale inna A D carry je. Takiego Ezreala to jest z nim, nalajcie.
<laughs> Wejdę. Masz wyzwanie, jeden na jeden.
No może mi postać kulę, kurwa.
Zabijmy go.
Kurwa nikim.
Rzuci siekierą.
Co, bo użyję Q i ulti? No proszę.
Buffy chyba są, nie wiem.
Uż ty.
What the fuck, boy?
Chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie.
O, Piotrek, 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 Piotr.
Do mnie, kurwa, w którą ty stronę?
Pierdala.
Spierdalaj też. Infiur.
Uhuhuhu.
Uhuhu. No rzuć mnie siekierą, ty dziwko.
No nic.
Uuu, ale dodge.
Postać kula.
Postać pająka możesz.
To kim on jest, proszę cię, kurwa. Co on może być?
Ua.
Tym pożeraczem takich lisinów, kurwa. Którzy myślą, że są dobrzy, a tak naprawdę są słabi jak chuj. Bo użyje tylko tego jebanego Q ulti i myśli, że jest dobry.
Człowieka.
<laughs> Gejowskie to jest, nie?
No to jest chuj gejowskie. Gdzie na ciebie Q użyje ulti, to skoczy na Q, no i on myśli, że jest dobry, kurwa. Jakby to było naprawdę ciężko skastować, czy nie wiem, kurwa.
Ale kto co?
No, przeważnie Lisini tak robią, nie? Jak ktoś już gra Lisinem.
Ali.
Lisini tak robią.
No Lisini tak robi.
<laughs> Lisini tak robi.
Jak ktoś już gra Lisinem, to przeważnie tak robi. Rzuca na ciebie Q, wali ulti, doskakuje na, na Q jeszcze raz, wali E i padasz. Jakie to, jakie to jest pro zagranie?
Wali ulti.
Ja pierdolę.
Wali ulti.
Ładnie wygląda.
N.
Co mnie to interesuje, że ładnie wygląda?
Na początku Lisinem grałem, to tak nie, my nie myślałem, żeby takie coś robić.
Kurwa mać, ja też nie myślałem.
Macie tam Drake'a.
Dobra. Robimy, robimy barona je. Chodź.
Nie wiem, ja idę po Eliskę.
Chodź, Peter, po barona, kurwa, zaraz będziemy zabijać, Jezus.
Oni idą, oni idą tam.
Mamy... Czekaj, bo go zajebią, zaraz i będzie.
Piotrek tam musi się bić.
No chodź, kurwo, no chodź! What's up, nigga?
Dawaj, dawaj, Peter. Peter.
Nie ma, kurwa, idę po flagi.
Chodź, Peter, proszę cię.
Szybciej skończymy. Mniej do
Piotr...
Już skończyliśmy.
renderowania. Mhm.
Piotr Parker.
Nie no proszę cię, mam takie gry grać, co to kurwa, marnowanie czasu mojego jest. Przestań, kurwa.
Zagramy jeszcze jedną. Sejuani zagramy.
To jest wstyd, kurwa, grać w taką grę, kurwa.
Będzie ciężej.
Misery loves company.